Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Dzisiaj szczególny filmik. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj są urodziny mojej córeczki. Moja córeczka Nel kończy dzisiaj roczek i nie będę oryginalna, jak powiem, że ten czas tak szybko leci. Dokładnie tego dnia, rok temu, byłam już, słuchajcie, na porodówce. Także no, muszę Wam powiedzieć, że emocje są ogromne. Jestem przeszczęśliwa i dzisiaj świętujemy razem, dlatego też, że mamy rocznicę ślubu razem z Krzyśkiem, piątą już, ale jeżeli śledzicie nas gdzieś tam na bieżąco, czy to na kanale vlogowym, czy tutaj, no to dokładnie wiecie, że Nel urodziła się 11 kwietnia o godzinie 17:35. 11 kwietnia 5 lat temu braliśmy ślub z Krzyśkiem, zaraz się wzruszę, także piękną datę sobie wybrała. Dobra, nie płaczemy, ja jestem osobą, która wzrusza się naprawdę bardzo, bardzo szybko. Także słuchajcie, jestem dzisiaj tutaj, dlatego że stwierdziłam, że chciałabym, żeby ten dzień był szczególny, dlatego że Nel obchodzi swoje pierwsze urodziny w czasach kwarantanny, pandemii i słuchajcie, będzie inaczej niż sobie zaplanowaliśmy i na samym początku było mi trochę przykro, wiecie, że to nie będzie tak do końca wyjątkowy dzień, jaki chciałabym, żeby był. Mieli być teściowie, chcieliśmy zamówić im bilety, chcieliśmy, żeby byli z nami. Mój brat, Ewela, znajomi z dziećmi, także to miała być taka huczna, wielka impreza. Pogoda dopisała, więc pewnie rozstawilibyśmy taki ogromny namiot na ogrodzie i tam by się działa magia. No niestety musieliśmy sobie jakoś poradzić. Urodziny, pierwsze urodziny Nel będą u nas w domu, będziemy tylko my i moi rodzice. I powiem Wam szczerze, że troszkę mi jest smutno, ale na pewno chcę sprawić, żeby ten dzień był dla nas wszystkich wyjątkowy. I słuchajcie tak, dekoracje mamy ze sklepu Party Shop, przepiękne zresztą, ja Wam podlinkuję, więc bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Udało nam się też zamówić piękny tort w bardzo, bardzo bezpieczny sposób, zapłaciliśmy po prostu przez internet, więc to jest nasza ukochana cukiernia, więc no, my nie pieczemy. Przyszła też przepiękna sukienka Nelci, więc zaraz Wam to wszystko pokażę. Stwierdziłam, że chciałabym taką pamiątkę. Piękna data, piękny czas. Ja Wam powiem, że jakoś jestem w takich emocjach, że myślałam, że będę mówić, mówić i mówić, natomiast no jakoś ciężko mi to wszystko ubrać w słowa, zebrać myśli, to chyba z tej całej ekscytacji. Więc jeżeli mają Wasze dzieci też urodziny, nie załamujcie się. Jeżeli macie zdolności, zróbcie same tort, upierzcie sami ciasto, przyozdóbcie sami mieszkanie, zawsze bezpiecznie też jest zamówić wszystkie dekoracje, ozdoby przez internet. Świętujcie ten czas, I co? I nawet w gronie takim małym, domowym może być to cudowny czas, cudowna impreza, cudowne urodziny. Także domowy roczek, domowe urodzinki w czasie kwarantanny. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Mam nadzieję, że filmik Wam się również spodoba. Taka namiastka urodzin mojej córci Nel. Kto ma dzisiaj urodzinki? Nelcia? Co my jej powiemy, Leosiu? 100 lat, 100 lat! Hejka!
So hit me up, you know it's all I'm waiting for.
Śliczna, dzień dobry, dziś są twoje urodzinki! Cześć!
Oh, would you hit me up? I've been waiting my whole life. Oh, for you to hit me up. I've never felt this way. I wanna turn back time, save me some heartbreak. Oh, would you stay for me if I let you in? So secretly, you are my melody, yeah, my melody. Would you stay with me if I let you in? I just like the way you are, yeah. All the ways you blow my mind, yeah. People always told me I need someone like you, someone who gets me and someone who's cool, yeah. And I like the way you are, and now I want it all.
The way you move, I've been following every move you make. 'Cause I love the way you make me move when I'm around you. I feel so calm, so glad I found you. With the way you move, I'm gonna make a move, I'll make a move. Oh, would you stay for me if I let you in? So secretly, you are my melody, yeah, my melody. Would you stay with me if I let you in? I just like the way you are, yeah. All the ways you blow my mind, yeah. People always told me I need someone like you, someone who gets me and someone who's cool, yeah. And I like the way you are. I just like the way you are, yeah. All the ways you blow my mind, yeah. People always told me I need someone like you, someone who gets me and someone who's cool, yeah. And I like the way you are, and now I want it all.